Zdjęcie mojego autorstwa. Jak tam?
No bardzo fajnie, czekamy na e, panią, żeby zamówić ramen.
Nasz lifehack, czyli porcja jedna na pół. Cześć! Nie. Hej! <laughs> Ho! Cześć kochani moi drodzy mili! Dzisiaj będę używała takiego kontrolera U S B od zera. Zobaczymy, czy uda mi się stworzyć coś fajnego dzięki... Tak się oto prezentuje. Tadam! Poza kadrem wszystkie kartony. Czy tam była jakaś instrukcja? O! Przyda się. Gdzie tu jest? A przy okazji będę piła sok z arbuza. Sama wyciskałam. No, także... Jak tu zacząć?
Po lewej stronie y, kategorie dźwięków.
Mhm.
No i tu masz na przykład y, no różne dźwięki, na przykład masz tutaj piano. No i tu masz różne dźwięki, możesz sobie wybrać i sobie zagrać na przykład tutaj.
Mhm. A, okej, nie muszę tego wrzucać.
Nie, tu program ci odgrywa, nie? I sobie wybierasz.
Mhm.
Jeszcze nie grasz. Tu już zmieniasz oktawę, nie? Bo wyobraź sobie, że to jest takie całe piano, duże. I żeby tym robić, to musisz sobie przesuwać lewo i prawo. To idziesz oktawę niżej, to oktawę wyżej. I czasami trafisz jakieś dźwięki, że na przykład nic nie będzie grał, to musisz sobie, wiesz, kliknąć raz, poszukać, albo do tyłu, gdzieś to...
A skąd ty tak umiesz?
No, bo to jest logiczne, no przecież to jest wszystko podpisane, no.
Ja już siedzę od dwóch godzin i nie mogę tego zrobić.
No.